Pasterz Filon poszukuje miłości życia nawet na królewskim dworze. Pustelnik krytykuje, zarzuca mu, że zbyt pochłonięty jest nierealnymi mrzonkami o idealnej kobiecie, a nie dostrzega zwyczajnych dziewcząt. Pełen emfazy Filon, spacerując po lesie, napotyka zwłoki Aliny. Po co mi świecisz, małżonko Tytana, twarzą, co przeszła z różowej na białą? Po co mi świecisz, Febie? Tyś do rana miłością konał na Tetydy łonie. A teraz puszczasz rozhukane konie i z szat wilgotnych srebrną trzęsiesz rosę, szczęśliwy Febie. Tam blada Dianna, patrząc na twoje czoło złotowłose, przed Endymionem kryje się w błękicie. Do głębi serca promieniami ranna. Miłość to światło, to niebo, to życie. A jam nie kochał, o biada mi biada. Cóż to za bóstwo, jak marmury blada, nieżywa? Boże, a taka podobna do nieśmiertelnych bogiń i nieżywa. Jak nad nią płacze ta wierzba żałobna. A moja dusza na marzenia tkliwa łez dla niej nie ma. Samotność popsuła źródło bez łez moich. Jaka postać cudna, jak ona wczoraj musiała być czuła, jak do niej wianek przypadał weselny, jak mogła kochać, a dziś śmierć obłudna życie wydarła, a wdzięk pośmiertelny na moją zgubę nieżywej nadała. O, mój aniele, ty śmierci kochanka! O, jak miłośnie twoja ręka biała ujęła czarny dzbanek. Z tego dzbanka płyną maliny, a z alabastrowej piersi wytryska drugi taki strumień, piękniejszy barwą od krwi malinowej. Ach, twój zabójca od dwu będzie sumień ścigany za te dwa strumienie krwawe. Nie, to zwierz leśny musiał zabić ciebie. Człowiek by nie mógł. Boże, oto rdzawe leży żelazo, to człowiek. A w gniewie szukać schronienia przed tłumem tych ludzi. Śpi, moja luba. Ciebie nie obudzi ten pocałunek, a mnie niech zabije. Znalazłem przecie kochankę, nieżywą. Ach, ona umarła. Kochanka moja okropnie zabita. Tum ją zobaczył, tu pokochał, stracił. Przód nim pokochał. Ach, w przeszłości świta szczęście stracone. Jam się nie wzbogacił, a skarb znalazłem.